Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Serwer z widzami. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego pierwszy odcinek, a ja już mam diamentową zbroję. Otóż mojego współpracownika, kogoś, kto ze mną pracuje, a będzie mówił, że pracuje dla mnie, czyli Krebor, to wszystko mi załatwił, <laughs> także podziękujcie mu w komentarzach, bo dzięki niemu będę mniej ginął niż te 14 śmierci. <laughs> Zaraz wam opowiem, co się działo tutaj na serwerze. Bo jak widzicie, już tu coś zaczyna się klarować. Już mamy swoje miejsce, gdzie się będziemy osiedlać, gdzie będziemy sobie robili własną dzielnicę. Tutaj już ktoś się kręci, nieważne, pomijmy to. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że zrobiłem sobie tutaj małą wyprawę i tutaj tą mapę, no ona była, tylko szkielet mi tu strzelił i mnie szlag trafił. Także tą mapę trzeba będzie sobie jeszcze dorobić i tak to się będzie prezentowało. Tutaj mamy już kilka budynków, zaraz was po wszystkim oprowadzę. Zacznijmy od tego, że tutaj mamy wykopany tunel z kopalni, gdzie na samym początku zacząłem sobie kopać. I jak widzicie, tu jest jakaś winda wodna. Także to na razie pominimy. Także tak się prezentuje tunel. On jest na wysokości minus 8, czyli jakieś diaksy tu były przynajmniej. I ten tunel prowadzi do jaskini. Tam jest taki duży system jaskiń, to nie będę wam pokazywał, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest naprawdę wielki. I tam trafiliśmy zombie villagerów. I tych villagerów uzdrowiliśmy za pomocą wiedźmy i złotych jabłuszek. To jest dokładnie to, co robiliśmy na którymś z odcinków na Atolu. I dzięki temu mamy villagerów, więc razem z Kreborem będziemy się tu osiedlać. On będzie moim takim parobkiem, który będzie mi załatwiał wszystkie rzeczy, a ja będę raczej budował. Taki mamy podział ról i my zawsze jak wspólnie gramy, to właśnie w ten sposób się dzielimy zadaniami. Także zaczęliśmy od tego, że skoro już tu mieliśmy tych wieśniaków, to zrobiliśmy farmę tych wieśniaków, żeby móc sobie robić farmy, żeby móc je namnażać, ogarnąć sobie książki i wiecie, tak po prostu, żeby sobie móc tutaj wszystko ogarnąć. I mamy tutaj już działającą farmę. Ona jest dokładnie taka, jak zawsze ją robię, czyli dwóch villagerów, którzy próbują się dostać do łóżka i mały villager, który też próbuje skakać na łóżku, będzie wpadał tam na dół i tam na dół jest tunel, który prowadzi te wieśniaki do naszej komory, gdzie będziemy je zbierać. Tej komory jeszcze nie ma takiej jak na poradniku, ale już tam mamy trochę wieśniaków, mamy trochę książeczek. Ja bardzo poluję na kamieniarza, który by mi sprzedawał kwarc, bo potrzebuję go do mechanizmów. Jakich mechanizmów? Spokojnie wszystko wam powiem. Na razie po prostu potrzebuję kwarcu. Plus potrzebuję jeszcze kwarcowych filarów i kwarcowych bloków, żeby móc tu budować sobie w takim naszym stylu. I jak widzicie, tam już się to jakoś prezentuje. Początkowo to wszystko było z diorytu i mi się tak nie podobało. Trochę przycisnęliśmy tylko po to, żeby zdobyć ten kwarc i teraz jak widzicie, już ten budynek się jakoś prezentuje. Także może najpierw zobaczcie, jak ten budynek powstawał. Jak już zobaczycie, jak on powstawał, to bardzo dobrze będziecie widzieli, co tam jest.
A to, co tu mamy, to jest nic innego jak farma żelaza, która działa no bardzo dobrze. Jak widzicie, tu już mamy trochę żelaza. Tu mamy mączkę kostną, bo kwiatki mi są nieprzydatne. Może kiedyś ktoś będzie je chciał, to będziemy je zbierać. Na razie ja sobie przerabiam na mączkę kostną, bo myślę, że to mi się bardziej przyda. I stwierdziłem, że będziemy tutaj przynajmniej tą moją dzielnicę, którą chcemy tutaj wybudować i kawałek tam dalej i może w tamtą stronę, jak będziemy się budować, będziemy robili w takim rzymsko-greckim stylu, taki wiecie, antyczny. Więc właśnie w ten sposób chciałem to zrobić i tam jest już drugi budynek w takim samym stylu i mi się wydaje, że jak wszystko będzie w takim świątynnym stylu, to będzie słabo wyglądało, także trzeba się przestawić i znaleźć jakieś, nie wiem, poradniki, jakieś pomysły, inspiracje na coś innego. Ale no na razie to się prezentuje w ten sposób. Pewnie jeszcze ten dioryt na górze podmienię na kwarc. Niestety to na razie wygląda w takiej wersji, bo kombinuję, jak można budować tutaj, bo tego kwarcu, ja przypominam, nie mamy, bo nie mamy dostępu do netheru, w sensie nether jest wyłączony na razie, on będzie włączony, ale z czasem, więc żeby zdobyć kwarc, to my musimy handlować z wieśniakami, a żeby zdobyć jeden taki pilar, musimy wydać jeden emerald, a żeby zdobyć jeden emerald, to potrzebujemy zdobyć trochę kartek, dokładnie 24, także no trochę zlatuję, żeby to zrobić, ale jak widzicie, tu już mi się udało to zrobić. Ten mini budyneczek, pewnie się też zastanawiacie, o co chodzi, a ktoś pewnie jak już widzi to już wie, o co dokładnie chodzi. To będzie automatyczna farma kurczaków. Będą się tu piekły kurczaczki. I tutaj na górze mamy 3 kurczaki? Było ich więcej. Nieważne, coś tu się zadziało, nie wiem co. Na razie niestety nie mogę tego dokończyć, bo żeby ten dispenser rzucał jajkami, potrzebny jest zegarek właśnie zbudowany z komparatora. A tego komparatora nie mogę zbudować, bo nie mam kwarcu jako itemu. W sensie nie bloku kwarcu, który mogę sobie zdobyć, tylko kwarcu jako itemu. I problem jest taki, że mamy tutaj 10 kamieniarzy, a właściwie to tych kamieniarzy to było więcej, bo no, paru zniknęło w niewyjaśnionych okolicznościach, tak to nazwijmy. I mamy tu 10 kamieniarzy, tego muszę jeszcze ogarnąć, ale zobaczcie, że tu na tych dwóch pozycjach, przynajmniej jednej z nich, jak jest terakota albo glazurowana terakota, to jest jakaś nikła szansa, że tam będzie kwarc jako item. Dalej kolejny level, czyli na masterze, są już pilary i bloki kwarcu. Niestety na tym przedostatnim, czyli na tym, gdzie jest terakota i glazurowana terakota, no jest szansa, żeby był kwarc jako item.
I na 12 wieśniaków ani jeden tego nie miał. Także ja tu sobie to będę ogarniał, tylko potrzebowałem trochę villagerów. Jak widzę, trochę mi się tu villagerów już porobiło, także ze spokojem to będziemy mogli ogarnąć. A z drugiej strony kolei mamy książki. I mamy tu mending, mamy silk touch, mamy efektywność 5 i także mamy inne książki. Tu na końcu mamy zombiaków, bo mieliśmy problem na serwerze, że zombiak nie chciał atakować villagerów. Na szczęście ten problem jest już rozwiązany. I jak widzicie, no jeden gościu mi za daleko wjechał i też się zaraził, także musimy poczekać, aż ogarniemy tutaj system z wiedźmą, żeby leczyć te biedaki, także oni tam sobie będą siedzieć, póki ich nie wyleczymy. Ogólnie jak na razie mamy tyle emeraldów, bo sprzedaję sobie systematycznie trzcinę, a właściwie papier. I trzeba było zrobić dużą farmę trzciny. Więc jako że budujemy razem z Kreborem, zgadaliśmy się na wspólne granko, tak żeby razem sobie coś pobudować i razem myśleliśmy, gdzie można zrobić farmę trzciny. I ja znalazłem takie fajne miejsce, gdzie jest dużo, dużo miejsca na trzcinę i zobaczcie to. Samemu myślę, że zajęłoby mi to spokojnie z 5 godzin, żeby to zrobić, jak nie więcej. Dołączył do mnie Krebor. W międzyczasie Kuba Buba trochę pomógł kopać, bo tu było trochę nierówno, trzeba było to wyrównać całość. W międzyczasie dziewczyny, czyli Fruzia, Natalia, Bella i chyba Ola, nam pomagały to wszystko tu ogarnąć, także w tyle osób poszło mega szybko i dzięki temu mamy już ogrom trzciny i tak naprawdę jeśli byśmy to wszystko ścieli, to wychodzi nam jakieś 3 skrzynki, w sensie jedna podwójna i połowa podwójnej, czyli 3 skrzynki takie pojedyncze. Jest to ogrom trzciny, naprawdę. I sobie systematycznie to sprzedaję i stąd mam właśnie emeraldy i za te emeraldy sobie kupuję bloki kwarcu i właśnie tak dekoruję.
Ale te budynki nie stoją tylko blokiem kwarcu. One również zbudowane są z diorytu. I tu mam taką specjalną skrzyneczkę od Fruzi, gdzie dostarczyła nam mnóstwo cegieł i mnóstwo diorytu właśnie na te wszystkie nasze budynki, bo jak widzicie, dach jest z cegły, a sam budynek jest z diorytu. No tu kolumnę akurat sam wyfarmiłem, ale reszta to jest wybudowana tylko dzięki darczyńcom, także bardzo wam dziękuję. W sumie to Kreborowi i Fruzi za dostarczenie mi materiałów, żeby mogło się tutaj rozwijać. Dzięki temu ja nie będę musiał marnować czasu na zdobywanie tych materiałów, tylko będę mógł marnować czas na budowanie. <laughs> Nie, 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 nie. Tak nie można powiedzieć. Dzięki temu będę miał więcej czasu dla was, żeby z wami grać na serwerze. To już brzmi ładniej, prawda? Także moi drodzy, tak się prezentuje nasz serwer. Mam nadzieję, że wam się podoba to, co się tutaj dzieje. Postaram się robić już więcej takich odcinków z budowania konkretnego projektu. Niestety to jest początek serwera, gdzie sobie po prostu rozmawiamy, gadamy, zdobywamy coś na bieżąco, wymieniamy się, przekazujemy sobie różne rzeczy. Właśnie w ten sposób zdobyłem całą zbroję, także nawet nie miałem co wam pokazać, bo Krebor mi zostawił zbroję, ja ją sobie tylko zenchantowałem, jak widzicie mam jeszcze 35 level, ja ją sobie tylko zenchantowałem i w sumie tyle, no nie ma co pokazywać, prawda? Więc to sobie zrobiłem rozmawiając z wami na Discordzie, także jeśli was jeszcze nie ma na Discordzie, to serdecznie was zapraszam, tam na dole macie link w opisie, możecie sobie wejść na tego Discorda, kupić sobie za walutę Discordową wejściówkę na ten serwer i sobie z nami razem pograć, także myślę, że wszyscy, którzy grają tutaj, wam polecą, żeby wejść i się przekonać. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się wszystko podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję tam na dole. Pamiętajcie też napisać w komentarzach, co byście chcieli, żebym tu wybudował. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!